Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed'a Pierwsze wrażenia. Tym razem opowiem o grafice i o optymalizacji. Akcja gry dzieje się w nocy, a więc nie uświadczymy pięknych zachodów i wschodów słońca, ani dnia. Za to będziemy mogli podziwiać piękno nocy. Po jakimś czasie noc może nam się znudzić i szkoda, że twórcy nie dodali także dnia. Chociaż może teraz się tego czepiam, bo w Undergroundzie nikomu to nie przeszkadzało. Może teraz pokażę Wam opcje graficzne, jaka gra oferuje. Oczywiście gram na maksymalnych ustawieniach. Grafika w tym tytule jest bardzo ładna, choć po jakimś czasie dostrzegamy jej wady. Największą wadą grafiki jest zbytnie rozmazanie otoczenia. Najbardziej widać to podczas wypadków naszego samochodu. Rozmycie jest wtedy tak duże, że nawet nasze auto, które jest w odległości jednego do dwóch metrów, jest tak rozmyte, że nie widać na nim w ogóle szczegółów. Jak już wcześniej wspomniałem, będziemy tylko się ścigać w nocy. I bardzo często podczas deszczu. Deszcz daje kilka walorów wizualnych. Przede wszystkim odbicie. Od kałuż odbija się praktycznie wszystko. I wygląda to bardzo dobrze wizualnie. Przejdźmy teraz do optymalizacji. Na moim sprzęcie gra hula przeważnie w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Czasem zdarzały się spadki do czterdziestu pięciu. Choć bardzo rzadko. Spadki płynności mogą być zwiastunem słabej optymalizacji i na słabszym sprzęcie gra może zachowywać się o wiele gorzej. Jak już jesteśmy przy sprawach technicznych, niestety gra tylko i wyłącznie obsługuje pada od Xboxa. I moje dwa Logitechy poddały się. I pady nie działały. Nie wiem, jak wygląda sprawa z kierownicą, bo tego nie testowałem, ale jest prawdopodobne, że moja kierownica od Logitecha też będzie nie działała. I to już wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam, do usłyszenia.